Cześć! Już niebawem będziemy świadkami przesilenia letniego, czyli najdłuższego dnia i analogicznie najkrótszej nocy, czyli Noc Kupały. Z tej oto okazji z ramienia Secret Sounds Biłgoraj zaprosiłem zespół Chrust z Gdańska, który gra muzykę słowiańską, ale jednakże to są trzy różne osoby, które miksują idealnie muzykę folklorystyczną, elektro i rock. Dzięki temu mamy muzykę słowiańską w bardzo ciekawym i świeżym wydaniu. Kilka lat temu zagrali właśnie na koncercie z cyklu Secret Sounds Biłgoraj i wyglądało to tak.
Zapach traw odciąga myśl, błękitny dywan wśród mchu. Milczą gorzkie łzy, błogi stan przyjdzie znów.
Dzięki fuzji tych różnych gatunków na bazie muzyki słowiańskiej możemy się spodziewać także takich utworów.
Grunt czuję wdech, biorę, zbliżam się wolno w dal, patrzeć chcę, wypatruję wciąż nieboskłon, nieboschron.
Dlatego zapraszam serdecznie na pierwszą Noc Kupały w Biłgoraju już 21 czerwca o godzinie 20:30. A to dlatego, aby wszyscy fani piłki nożnej mogli spokojnie po meczu naszej reprezentacji przyjść na koncert. Gdzie? Więcej informacji na wydarzeniu i w komentarzu poniżej. Mam nadzieję, do zobaczenia!